Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z dziedziny chemii, w którym zajmiemy się liczbami kwantowymi. Liczb kwantowych jest kilka. Narysuję na razie może ich symbole N, L, M oraz M S. To są liczby kwantowe. Opisują one stan kwantowy charakteryzujący elektron. Zakaz Paulinga, jedna z zasad w chemii, mówi, że nie ma dwóch elektronów o, takim, o takich samych wartościach liczb, liczb kwantowych, co oznacza, że czymś one tutaj muszą się różnić. Za chwilę do tego dojdziemy. Na początku może, abyśmy zrobili sobie jakiś przykład, napiszę konfigurację elektronową atomu wodoru, który ma oczywiście elektron jeden. Jego konfiguracja elektronowa to jest jeden S jeden. O konfiguracji elektronowej zrobię osobny filmik, tutaj tylko piszemy sobie taki przykład, ażebyśmy mogli z, bez problemu scharakteryzować ten jeden elektron za pomocą liczb kwantowych. Może ja tutaj tylko narysuję znaki równa się, oczywiście trochę krzywo. I yy, na początku N. N oznacza główną liczbę kwantową. Jest to nic innego jak po prostu numer powłoki. Jeżeli bylibyśmy w gimnazjum, atom wodoru, jego konfigurację elektronową zapisalibyśmy w sposób taki, że jest K i jest jeden. Jest to powłoka elektronowa, tutaj S to jest orbital, czyli po prostu podpowłoka. Ale o tym oczywiście w odcinku o konfiguracji elektronowej, tutaj tylko wspominam kilka rzeczy, ażeby nam było łatwiej określić liczby kwantowe. To jeden tak naprawdę odnosi się do K, które jest pierwszą powłoką. A skoro N to jest nic innego jak numer powłoki, no to oczywiście wpiszemy tutaj jeden. L z kolei to jest kształt orbitalu, czyli z jakim orbitalem mamy do czynienia. Przypominam tutaj, że mamy orbitale S, P, D, F. Tutaj mamy do czynienia z orbitalem S, wobec tego L przyjmie wartość zero. Tutaj napiszę może kolorkiem na czerwono, że L dla każdego orbitalu przyjmuje zupełnie inną wartość. I pamiętajmy, że orbitale mają różne kształty, tak więc to L po prostu opisuje kształt tego orbitalu. Dla S będzie to zero, dla P będzie jeden, dla D dwa, dla F trzy. Czyli jak widzimy, ta wartość po prostu zwiększa się o jeden wraz ze stopniem jakby zaawansowania kształtu orbitalu, jeżeli w ogóle mogę tak powiedzieć, ale o orbitalach też będzie przy okazji konfiguracji elektronowej. M z kolei to nic innego jak orientacja przestrzenna orbitalu. To w sumie może narysuję taki przykładowy orbital, będzie to orbital P. Zrobię oś jedną, pamiętajmy, że zazwyczaj muszą być trzy, chociaż w sumie może zrobię trzy, będzie nam prościej. Zupełnie jest to rysunek poglądowy, więc nie zwracajcie uwagi na poprawność. Orbital P to jest taka jakby ósemeczka, z tym, że pamiętajmy, że to jest oczywiście Ósemeczka o budowie przestrzennej. Ja tutaj oczywiście narysuję dwa D, tak aby to w ogóle jakoś wyglądało. I taka ósemeczka może leżeć albo na osi X, albo na osi Y, albo na osi Z. Czyli są trzy możliwe ułożenia przestrzenne takiego kształtu. W zależności od tego, jaką wartość przyjmuje M, taki właśnie, y, takie ułożenie będzie miał ten orbital. Na M jest w ogóle wzór, może ja go podam, żeby nam tutaj było łatwo to określić. M wygląda następująco, może ja też kolorkiem to zrobię, może zielonym, mam nadzieję, że będzie widać. To jest minu-, minus L jest mniejsze lub równe M, a M z kolei jest mniejsze lub równe L. To jest taki wzorek. Nie będę żadnej ramki tutaj zrobić, mam nadzieję, że to widać. I teraz tak, jeżeli mamy L o wartości zero, może podstawmy to tutaj, czyli będziemy mieć zero jest mniejsze lub równe M, a M jest mniejsze lub równe zero. Wychodzi nam coś na kształt przedziału, chociaż pewnie określam to matematycznie niepoprawnie. W każdym razie z tego jasno wynika, że M dla orbitalu S przyjmuje wartość zero, więc ja tutaj może jeszcze raz napiszę, że M równa się zero. Oczywiście wspaniałe zero mi wyszło, nie przejmujemy się. Jak już wcześniej powiedziałem, zakaz Paulinga mówi nam, że elektrony nie mają dwóch, znaczy, że dwa elektrony nie mogą mieć takich samych wartości liczb, liczb kwantowych. Więc jakbyśmy czysto teoretycznie y, mieli, y, mieli orbital jeden s dwa, to zauważmy, że elektrony mamy dwa. Ale za to tak. Y, kwantowa liczba główna będzie miała taką samą wartość jak w przypadku wodoru. L będzie również zero, M będzie wyglądać identycznie jak w przypadku atomu wodoru. Wobec tego to wszystko, te pierwsze trzy liczby kwantowe będą identyczne dla obu elektronów. To, co będzie je różnić, to jest war- wartość magnetycznej spinowej liczby kwantowej. Ona zawsze będzie wynosić albo minus jedna druga, albo jedna druga. To powinien być taki, wiecie, taki jakby pół trójkącika, taki kąt, co oznacza lub. I tak właśnie przedstawia się sposób e, określania liczb kwantowych dla atomów. Zrobimy sobie jeszcze jeden przykład. Na przykład e, weźmy sobie taką, taki orbital. W momencie tutaj wibrację wyłączę, przepraszam za nie. Mamy dwa p cztery i spróbujmy sobie po prostu określić liczby kwantowe. N będzie równe dwa, ponieważ jest to druga powłoka. L będzie się równało, ponieważ jest to orbital P, będzie się równało jeden. M, jeżeli podstawimy sobie do wzoru, to będzie minus L, czyli minus jeden, mniejsze lub równe M i to jest mniejsze lub równe jeden. Znowu tworzy nam się coś na kształt przedziału i tutaj musimy pamiętać o pewnej bardzo, bardzo ważnej rzeczy.
Może jeszcze tylko napiszę M S, o, ale mi krzywo wyszło, że to jest minus jedna druga lub... A, to mi zupełnie krzywo wyszło. Ja to wymarzę, żeby... Czemu ja to marzę na czarno? Żeby tutaj mi wyszło jakoś sensownie ten obrazek. M S może być jedna druga lub minus jedna druga. Ok. Jeżeli mamy orbital P, to zauważmy, że to M będzie miało następujące wartości. Ja tutaj to napiszę, e, może na niebiesko, niebieski jest ładnym kolorem. I to M będzie miało wartości minus jeden, zero oraz jeden. Te trzy wartości to są, to jest liczba kwantowa, ta właśnie M, czyli magnetyczna, charakteryzująca orbital, który tutaj sobie napisaliśmy w przykładzie. Dla każdej z, tej, z tych wartości będą powiedzmy dwa elektrony. I te dwa elektrony muszą mieć różną liczbę magnetyczną, spinową. Wobec tego, jeżeli napiszemy sobie, tutaj już wezmę czarny, odkreślę to. Jeżeli sobie napiszemy n równa się dwa, l równa się jeden, napiszemy sobie m równa się minus jeden, to dlatego m równa się minus jeden, jedno M S będzie się równało jedna druga. Z kolei druga wartość magnetycznej spinowej będzie się równała minus jedna druga. Jeżeli za m weźmiemy sobie zero, to znów M S będzie się równało jedna druga oraz M S będzie się równało minus jedna druga. Za każdym razem musimy w taki sposób to rozpisywać i to samo dla jedynki, ale tego już nie będę pisać. Czyli innymi słowy, może dla, na podsumowanie N to jest po prostu numer powłoki, L to jest kształt orbitalu S, P, D lub F, dla którego L przyjmuje odpowiednią wartość. Dla mnie było prościej to zapamiętać, ale jest też chyba jakaś zależność, z której możemy odczytać, dla jakich orbitalu jaką wartość przyjmuje L. M jest ze wzoru, powstaje nam coś na kształt przedziału, z którego wypisujemy wszystkie liczby i potem dla nich tworzymy magnetyczną spinową liczbę kwantową, która musi być równa, z, różna ze względu na zakaz Paulinga. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł Wam zrozumieć określanie liczb kwantowych. Jeżeli tak, no to sub, łapka w górę, będę bardzo wdzięczny. Do widzenia!